Jesteśmy jedną z mniejszych izb, ale staramy się działać prężnie i dobrze.
Paweł Amulewicz w naszym studiu, Magdalena Stankiewicz, prezes Okręgowej Izby Aptekarskiej w Olsztynie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pani prezes, spróbujmy widzom i słuchaczom namalować trochę obraz pod tytułem Izba Aptekarska. Jak dużym jesteście samorządem zawodowym w skali właśnie Warmii i Mazur?
Jesteśmy niedużym samorządem zawodowym. W ogóle jest na terenie Polski 20 izb aptekarskich, przy czym wiemy, że mamy 16 województw, więc jakby nasza izba nie obejmuje całego województwa warmińsko-mazurskiego. Jest okrojone o Elbląg, który należy do Izby Pomorskiej i o okolice oczywiście. I tutaj na północny wschód, jeśli chodzi o Ełk i te miejscowości, które należą do Izby Podlaskiej w Białymstoku. Nasz samorząd liczy około 700 farmaceutów, z tym, że w tym jest około 100 emerytów, którzy nie pracują. Także jesteśmy jedną z mniejszych izb, ale staramy się działać prężnie i dobrze.
O te właśnie prężne działania chciałem zapytać, czym na co dzień zajmujecie się, poza tym, że zakładam, łatwiej jest jednym wspólnym głosem szukać pewnie jakichś porad, szukać informacji, dochodzić swojego, mówiąc trochę kolokwialnie. Jakie są te wasze najważniejsze działania?
To znaczy nasza izba, jak i każda izba, każdy samorząd aptekarski zajmuje się sprawami farmaceutów. Tych aptek mamy na przykład w Olsztynie 61, w całym naszym regionie jest ponad 300, ale też są farmaceuci, którzy pracują w aptekach szpitalnych, to jest około 20 aptek, w tak zwanych działach farmacji, których jest około 30 i też w innych dziedzinach. Także farmaceuci starają się być w różnych miejscach, różnie pracować, ale no najczęściej jest to właśnie apteka. Jesteśmy widoczną grupą zawodową, bo można powiedzieć dzięki lub nie dzięki zostaliśmy bardziej docenieni poprzez to, że pacjent miał kontakt największy z apteką, z farmaceutą, gdy w momencie, gdy były zamykane przecież przychodnie i utrudniony był kontakt z lekarzem. Także jest to naszym zadaniem w tej chwili, to jest opieka farmaceutyczna w pełni tego słowa znaczeniu, doradztwo pacjentom, przeglądy lekowe, które będziemy wykonywać i które częściowo już są wykonywane. Także tutaj jest, no, nie mówiąc jeszcze o szczepieniach, To jest bardzo ważna działka. Tutaj wielu farmaceutów zostało przeszkolonych, zarówno w takie kursy były kwalifikacji pacjentów do szczepień, jak i wykonywania samych szczepień. I wykonujemy teraz, mamy możliwość wykonywania szczepień zarówno przeciwko COVID-owi, szczepionkami przeciwko COVID-owi, jak i szczepionkami przeciwko grypie, przeciwko pneumokokom. I jest to nie w każdej aptece wykonywane, bo to muszą być specjalne warunki do tego, ale mamy już kilkanaście aptek, ponad 20 w naszym regionie, które mają podpisane umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia na wykonywanie tych szczepień, bo ta usługa jest refundowana przez Narodowy Fundusz Zdrowia. W 2021 roku, 16 kwietnia, weszła w życie ustawa o zawodzie, której nie mieliśmy prawie 30 lat. I to jest dla nas bardzo ważny dokument i tam są przedstawione wszystkie nasze też zadania i jest to połączenie jakby prawa farmaceutycznego z innymi rozporządzeniami i ustawami i z tego się bardzo cieszymy.
Zapytam właśnie o ten dokument, o to prawodawstwo. Jakie nowe otwarcie to dla was było? No bo wcześniej farmaceuci byli, teraz są, zakładam, że w przyszłości będą, ale te jakby unormowanie waszego zawodu, co daje, co umożliwia?
Tak. Tak. No więc właśnie umożliwia to, że farmaceuci są teraz taką grupą zawodową zawodów medycznych, która może też wykonywać pewne świadczenia, które są refundowane. I tu są właśnie, to są te wszystkie rodzaje szczepień i też usługa, tak zwana opieka farmaceutyczna, która również będzie refundowana i będzie odpowiednio realizowana w aptekach przez wykwalifikowanych farmaceutów. Także tutaj jest bardzo ważne. Jest sprawa też uregulowana, jeśli chodzi o dyżury, bo to też niosło często ze sobą jakieś problemy.
Pani prezes, zbliżając się do końca naszej rozmowy, bo formuła krótką jest, zapytam o ten problem, który trochę powraca do nas co jakiś czas, mam wrażenie, i ostatnie tygodnie, miesiące to znowu jest taki moment. Chodzi mi o brak dostępności leków. Słyszymy te hasła, że po antybiotyk dla dziecka trzeba jechać czasami kilka, czasami kilkadziesiąt kilometrów wręcz. Czy ten problem Warmii i Mazur dotyczy, czy jeżeli tak, to w jakim stopniu dotyka naszych placówek w aptekach?
Z tego, co mi wiadomo, bo sama nie pracuję w aptece, to jest to rzeczywiście problem, ale na naszym terenie nie jest taki duży, nie jest tak wyolbrzymiony. I tutaj myślę, mamy hurtownie ogólnopolskie, które jednak starają się zaopatrywać apteki. I chciałam jeszcze zaznaczyć, że taki portal jest Gdzie po lek, jak pacjenci chcą skorzystać i jechać do apteki, w której ten lek znajdą w internecie, to nie dotyczy wszystkich aptek. Nie wszystkie apteki są w tym portalu, więc Może się tak zdarzyć, że apteka, która jednak ma ten lek, nie jest w tym portalu i dlatego trzeba też szukać w aptekach miejscowych, najlepiej pytać się, dowiadywać i prosić o informację, kiedy dany lek będzie, kiedy hurtownia po prostu przywiezie.
Zachęcamy, drodzy Państwo, do tego, żeby śledzić te informacje, bo każdemu z nas, podejrzewam, prędzej czy później jakiś lek będzie niestety potrzebny.
Tak.
Nasza audycja z kolei do obejrzenia na www.kopernik.tv. Państwa i moim gościem była Magdalena Stankiewicz, prezes Okręgowej Izby Aptekarskiej w Olsztynie. Piękne dzięki za tę rozmowę.
Bardzo dziękuję.